Witam wszystkich. Dzisiaj będzie e, odcinek z pryskania, a, a dokładniej to e, z próby nawigacji, testowania. Zobaczcie, tutaj jestem na skosie. Ja wam chcę pokazać teraz żyroskop. O. Gdzie te, te, ten cień. No może tutaj akurat źle yy, to pokazane. O, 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 o. O, teraz tutaj będzie widać ten cień ciągnika. To już to jest, to jest przesunięcie akurat. Po prostu jest e, antena ma e, żyroskop. Do oprysków to akurat nie jest tam. O, teraz widać, jak się ładnie przesunęło. Jest przesunięcie e, w bok i, i do przodu troszeczkę, znaczy do tyłu ciągnik, bo stoi tak pochyło. To akurat jest do, bardziej przydatne do, mm, do siewu, jak, jak jest prowadzenie, jak jest automatyczne prowadzenie, to wtedy to się bardziej przydaje, no bo wiadomo, jak przy siewie musi być ta, ta korekta, żeby, żeby nie było luki, prawda? Nie było niedosianego, wtedy cio- przesuwa ciągnik bardziej, yy, no, korektę robi po prostu ciągnika, robi korektę ciągnika względem yy, sianego. O, teraz stoimy równo, ciągnik pokazany, że jest, stoi równo. No nic, ja się roz, roz, rozkładam i zaraz będziemy, zaraz będę tutaj sprawdzał. Tak, zaraz pokażę wam jeszcze, jak wygląda antena. Tak wygląda antena. Akurat tak sobie zamontowałem, bo mi pasowało, tutaj za bardzo nie miałem gdzie, z tyłu też, a tutaj podpasowało mi na, yy, na środku. To, to, to nie jest tylko sama antena, tylko to jest tak jakby komputer z Wi-Fi, prawda, internet y, jest podłączony y, telefonem, mam udostępniony internet do tego urządzenia, to jest podłączone cały czas do prądu i bezprzewodowo się łączy z tabletem. To jest tablet. O, to jest, to jest tablet. Tutaj bardzo fajne umocowanie, no kurde, takie solidne. Podoba mi się to. Tutaj to wszystko tak akurat mi podpasowało, tu nic się nie rusza, nic nie drga. Eee, bardzo fajnie mi tutaj podpasowało zamontowanie tego. Eee, co jeszcze z takich rzeczy? Jak zwykle gdzieś mi się musi to, gdzieś mi się to obróciło.
O, się nie, nie złożyło tak jak powinno. Tutaj mamy pszeniczkę Julius. Julius, Julius, Julius. Eee... Odchwaszczanie, jakie tu zastosuję, to jest Expert Med w dawce trzysta pięćdziesiąt gram. Eee, do tego diflufenikan pięćset sto mililitrów. Do tego jeszcze tribenuron metylowy siedemset pięćdziesiąt, dziesięć gram tego. Tak wygląda pszeniczka. W rzepaku o dziwo za dużo nie widać. O, są samosiewy rzepaku, no ale to nie, nie, nie jest za dużo. O, troszkę mi się za głęboko zasiała, ale nie, nie jest, nie jest aż tak źle, tak wygląda. O, drugi liść wychodzi, tak? Zobaczcie, na śladach nie ma problemu ze wschodami na śladach. Poprzeczka tak samo zjeżdżona, a wszędzie równo jest. Wschody wszędzie równo. Dobra. Co jeszcze miałem do tej nawigacji? Precyzja jeden przecinek cztery centymetra. Korzystam, tam, korzystam jeszcze, tutaj sygnał korzysta z stacji bazowej od chłopaków, która jest czterdzieści kilometrów bodajże stąd. Także ja, ja wam powiem, że ja się tak za bardzo na tym nie znam, tylko tyle, e, tylko tyle co, co tam chłopaki mi gdzieś ten e, no, podpowiedzieli, jak, co i jak, jak to działa. To tyle, tyle wiem. O. Włączę sobie pierwszy, yy, przedni napęd, bo jadę, jadę pierwszy raz. Pierwsze ślady to są, to sobie zobaczymy, dwieście litrów jest, tak, tu jest zero, tu jest zero, tutaj automat, tutaj naciskamy yy, start i lecimy.
No, sobie to poustawiam. Obniżymy troszeczkę. O. Teraz wieczorem nie ma wiatru. Szczególnie piękna pogoda była. W ogóle ten tydzień, ten tydzień to ma być piękna pogoda. Mm, dzisiaj mamy czternastego października. Jest za, dochodzi za dziesięć. O, tak będzie lepiej widać. Tak będzie lepiej widać. Fajnie, bo liczy nam od razu powierzchnię. Liczy nam od razu powierzchnię. Ważne, że liczy bez zakładek. Jak są zakładki, to wtedy nam odlicza, prawda? Czyli pokaże nam e, pełną powierzchnię bez tych zakładek. I nie muszę na przykład, nie muszę tutaj wciskać pauzy. Nie muszę wciskać pauzy podczas yy, jak jestem na, nie wiem, jak wjeżdżam na poprzeczki, prawda? Wyjeżdżam z tego pryskanego, wjeżdżam na poprzeczkę. Nie muszę tutaj e, pauzy naciskać, e, tylko po prostu on już odlicza. No bo tak, tak naprawdę jakby do tego zastosować e, jakiś tam moduł, który by się połączył z tym komputerem, to no to po prostu by tutaj sterował nam tymi sekcjami, prawda? Nie wiem, czy nie będzie za ciemno, ale, ale zaraz yy, ten objadę sobie dookoła i później już będziemy patrzeć, jak tutaj będzie fajnie yy, pokazywało. Zobaczcie, objechałem dookoła, zaraz wam pokażę. Dookoła objechałem i, i, i tym paskiem przy jednym tym pokazało mi trzy czterdzieści. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. O, tak to wygląda z góry. osiem hektarów. O, i teraz sobie, teraz sobie, teraz sobie, o, tutaj najedziemy, gdzie jest traktorek, bo sobie teraz przesuwałem, o, muszę sobie, o, tutaj jest na ten traktorek i on sobie zaraz tutaj I już zacznie e, pryskać, zacznie pokazywać. Nie chcę zakładać. Kurczę, nie wiem jak to zrobić. Nie chcę zakładać kamery na głowę, bo ja będę tam machał, a jest ciemno. I, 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 to, i to, to nie będzie atrakcyjne. Ten film nie będzie atrakcyjny, ale tak mówię, pokażę. I z ręki wam jeszcze pokażę. Z ręki pokażę. Kurczę, musiałbym wyłączyć ten yy, szerokokątny obiektyw. Z ręki wam pokażę, jak tam będę przejeżdżał, jak on będzie tutaj sekcję automatycznie zamykał. Ja mam tutaj mm, ja mam tutaj wprowadzony opryskiwacz i każdą sekcję. Moje są, sekcje są niestandardowe, ale pokażę wam podczas pryskania. Bo tak, brzeżna sekcja ma cztery i pół metra, później następna e, sekcja ma trzy metry, ta, e, ta ma cztery i pół metra, ta ma trzy metry, ta ma sześć metrów, ta ma trzy metry i ta ma cztery i pół metra. Z tego względu, że te, no, że to, to była osiemnastometrowa belka. osiemnastometrowa belka i to jest yy, podzielone było tak, było trzy, trzy, sześć, trzy, trzy, prawda? A teraz wyszło, jak dołożone jest po, po brzegach, a te same sekcje zostały, czyli no jest tak jak jest, prawda? No i tutaj oczywiście nam pokazuje, e, oczywiście nam pokazuje tutaj, jak jest nakładka. O, tutaj widać. Tutaj widać moje sekcje. Musi cała sekcja, cała sekcja opryskać, dopiero pokażę, żeby ją wyłączyć. Czy, te, czy, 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 czy też yy, zostanie wyłączona, prawda? Cała sekcja musi najpierw opryskać, żeby została wyłączona. Zaraz tutaj wszystko wam pokażę, jeszcze tylko zmienię trochę ten szerokokątny obiektyw. Teraz tutaj będę musiał gdzieś zjechać, bo tutaj będzie... Zaraz zobaczymy. Po nocy zobaczcie, co ja bym tutaj widział. Wielkie G, jak to się mówi. O, i tutaj zaraz mi pokażę. O, tutaj dopiero mi się pokazała ścieżka, ale tak naprawdę nie wiem, którą, co mam włączyć. Tutaj mi, tutaj mi to pokaże, prawda? No tutaj tak mam zrobione, że zakładka będzie, no ale to nic. Tak już musi być.
No tutaj zaraz mi się poszerzy i będę musiał dołączyć jeszcze trzecią sekcję. Zaraz mi pokażę. Tak. Cyk. O. Tak to wygląda. Ja to bym nic nie widział po nocy. A to mi pokazuje bardzo precyzyjnie. Jeszcze miałem sprawdzić, kiedy ja kiedy ja siałem tą pszeniczkę. Nie dopowiedziałem. Eee, będzie to dziennik pola. dwudziestego trzeciego września, sto czterdzieści kilogramów na hektar. O. Siane. Tu mam cały ten. Będę musiał jeszcze jakby zaraz powpisuję, bo jeszcze nie wpisałem tego zabiegu. Zaraz sobie wpiszę, czym tu pryskam, żeby wszystko mieć na bieżąco. O, mało co widać tej ścieżki, bo jest siane. O, teraz jeszcze trzecia dochodzi. O, tutaj dopiero jeden ślad widać. O. Tutaj się będzie jeszcze poszerzać, podejrzewam, ale w sumie nie wiem, czy jeszcze będę musiał dołożyć jeszcze jedną, czy nie. Wszystko pokażę. No i chyba będę musiał dołożyć. Piękna sprawa to jest, naprawdę. Tak. I już mam cztery włączone. To jeszcze piątą będę musiał włączyć chyba. Przez jakąś chwilę. Tak. I mamy już tutaj komplet. O. Tak to wygląda. O, i tutaj zaraz będziemy zamykać. Cyk. Na czerwono już jest jedna. Zaraz będzie na czerwono druga. Cyk. Jestem tutaj na tym, na tej nowej dzierżawie. Pszeniczka już pilkuje, będę robił zabieg. Ale jeszcze wprowadzimy sobie, e, wprowadzimy sobie to pole.
Yy, puste pole, zarządzaj. Piszemy. Yy, Strzyżów sobie piszę. Jest Strzyżów. Ok. I teraz sprawdzimy sobie, znaczy wprowadzimy sobie po numerze yy, działek. O, i zobaczcie, tutaj pokazało się, aplikacja korzysta z danych udostępnionych przez Główny Urząd Geoderii i Karto-, Geodezji i Kartografii. I tutaj mamy Strzyżów, yy, numer działki chyba, tak? Powierzchnia pola sześć hektarów. Wciskamy sobie OK. Zaraz zobaczymy. O. Jestem tu na tym polu. O, jestem na tym polu. Dobra. O. I musimy to pole zapisać. O. Czyli tak, Strzyżów. Eee, jakbyśmy, właśnie, jakbyśmy mieli, jeszcze wyjdę, jakbyśmy mieli obok u sąsiada jeszcze to pole, to można dodać do tego, żeby to scalić, żeby to scalić, można dodać yy, do, dodaj do, i czyli dodaję te działki, musimy palcem skierować na działkę sąsiada i tam, i tam yy, doda i scali. I żeby to zapisać, dodaj jako nowy. Tak, zaraz zobaczymy. Zapisało, jest Strzyżów. O, jest Strzyżów. O, i teraz zobaczcie, pokazuje mi, gdzie się znajduję, gdzie teraz stoję. O, o. Tak, stoję, jak widać, w samym rogu tego pola. No chyba granica dobrze jest. Piękna sprawa. I to uczucie, kiedy wszystko się zgadza. Haha. Tutaj mamy sklina, zaczynam z klina. Jo, proszę.
Elegancko.